Dzień dobry, za nami kolejny dzień pełen wydarzeń. Sprawdźmy, co się działo. Ja nazywam się Klaudia Sedlaczek-Hebda i zapraszam na wtorkowe wydanie Jawor Ekspresu. Mieszkańcy od wielu miesięcy skarżą się na zły stan drogi dojazdowej do zajezdni autobusowej i dyskontu spożywczego. W tej sprawie zainterweniowali nawet radni. Jak się okazuje, spółka miejska chce, aby drogę będącą jej własnością wyremontował na swój koszt właściciel dyskontu spożywczego. Decyzję tą argumentują, że z tej drogi korzystają głównie klienci sklepu.
Fatalny stan drogi dojazdowej do jednego z dyskontów spożywczych na terenie Jaworzna. Drogi, która formalnie należy do miejskiej spółki PKM Jaworzno. Przedsiębiorstwo Komunikacji Miejskiej stwierdziło jednak, że koszt remontu tej drogi powinien ponieść sklep, który bezpłatnie użytkuje tę drogę od wielu lat. Czy jedna z największych sieci sklepów spożywczych w Polsce wyremontuje drogę w Jaworznie? Od wielu lat droga prowadząca do Lidla przy ulicy Krakowskiej w Jaworznie jest w złym stanie. Jest pełna licznych dziur i nierówności, które co jakiś czas są naprawiane. Jednak stan drogi wciąż pozostawia wiele do życzenia. Mieszkańcy, którzy często robią tam zakupy, twierdzą, że jest tam niebezpiecznie, zwłaszcza po zmroku. Droga jest nieoświetlona i jadąc autem można sobie coś urwać w zawieszeniu. Droga jest także dojazdem do zajezdni PKM Jaworzno, Okręgowej Stacji Kontroli Pojazdów należącej do miejskiej spółki oraz niektórych prywatnych posesji. Mieszkańcy zgłaszali swoje uwagi i skargi naszej redakcji, a temat ten jakiś czas temu został przez nas opisany. 10 marca skontaktowaliśmy się z miejską spółką, jednak nie otrzymaliśmy odpowiedzi na nasze pytania. W sprawie interweniowała także radna Wiesława Babula, która wystosowała oficjalną interpelację. W pierwszej odpowiedzi miasto obiecało podjąć kontakt z PKM Jaworzno, który jest właścicielem drogi. Przedsiębiorstwo Komunikacji Miejskiej w Jaworznie odniosło się do interpelacji radnej, jednak wskazało, że głównym użytkownikiem drogi jest sklep Lidl. Jednak część autobusów, które kończą swój kurs, wjeżdża do zajezdni właśnie od strony wjazdu do Okręgowej Stacji Kontroli Pojazdów. PKM Jaworzno w odpowiedzi podkreśliło także, że Lidl Polska od wielu lat bezpłatnie użytkuje drogę. W związku z tym to dyskont spożywczy powinien pokryć koszt remontu tej drogi. Spółka PKM Jaworzno informuje, że wystąpiła do Lidl Polska o pokrycie kosztów remontu tej drogi w całości i w tej chwili oczekuje na stanowisko właściciela sklepu. Czytamy w odpowiedzi na interpelację radnej. W Księdze Wieczystej znajdziemy zapis o nieodpłatnej służebności, która pozwala na bezpłatne korzystanie z fragmentu działki PKM Jaworzno w celu przejazdu do sklepu. Skontaktowaliśmy się w tej sprawie z biurem prasowym Lidl Polska, czy rzeczywiście zdecydują się wyremontować działkę, która należy do miejskiej spółki. Czekamy na ich odpowiedź.
W Długoszynie, dzielnicy Jaworzna, na kominie piekarni Stanisława Bigaja znajduje się bocianie gniazdo. Już trzeci rok z rzędu para bocianów wybiera właśnie to miejsce, by wychowywać swoje młode. Ta niecodzienna lokalizacja stała się swoistą atrakcją okolicy i powodem do dumy dla właściciela piekarni.
Bobik, bocian Bigajów. Tegoroczna moja przygoda z bocianami, to jest już kolejny trzeci rok, rozpoczęła się tydzień wcześniej, kiedy to na moje gniazdo na kominie piekarskim, czynnym kominie piekarskim, siadła para bardzo młodych, ładnych bocianów bielusieńkich. W jedną z pięknych sobót przyleciały, posiedziały pół dnia i odleciały. Nie uszło tydzień i pojawiła się druga para bocianów, troszkę starsze z wyglądu, troszkę ciemniejsze. Wygląda, że to jest ta sama para, co była w roku ubiegłym. Co po raz pierwszy widziałem na własne oczy, stoczyły piękną walkę między sobą, bo było dwa stada i walczyły o pierwszeństwo na tym kominie. Jedne odleciały, jedna para, a druga została. Ona jest do dziś. O ile nie bardzo mają czysto, to na pewno mają ciepło. Przez te dni, które teraz nadeszły mroźne i chłodne, to one się tu naprawdę czują świetnie. Nawet się zastanawiam, czy jakieś spóźnialskie jeszcze nie wrócą, nie osiądą na drugim gnieździe, które zrobiłem obok. Niby ono jest trochę mniejsze, trochę niższe i prowizoryczne, ale jeśli będą chciały i się zadomowią, to jestem w stanie im pomóc nawet w wyżywieniu. Żeby się upewnić w tym, co zrobiłem, poprosiłem z Urzędu Wojewódzkiego, z Wydziału Ochrony Środowiska specjalistę, również z Urzędu Miejskiego w Jaworznie, panią, która się tym zajmuje, ekologią, i stwierdzili naocznie, i mam na to Protokół odpowiedni, że wszystko jest zrobione zgodnie ze sztuką pod tym względem. Wprawdzie to są moje materiały zbędne z posesji, ale są zrobione w ten sposób, że nie zagraża ani piekarstwu, ani bocianom, ani ekologii. Naprawdę jest co podziwiać.
Przechodzimy do informacji z kraju. W ubiegłym roku uchwalono 14 tysięcy stron nowego prawa. To wynik o 59% niższy niż rok wcześniej. Wynika z barometru prawa Grant Thornton. Eksperci wskazują, że nie przekłada się to jednak na jakość nowych przepisów. Tempo prac regulacyjnych przyspiesza, a konsultacje publiczne rzadko są transparentne. Przedsiębiorcy czują się pomijani w procesie konsultacji i zaskakiwani nagłymi zmianami w prawie.
Stanowienie prawa w Polsce cechuje kilka głównych grzechów, ale chyba najbardziej głównym z nich, jeżeli można tak powiedzieć, jest niestabilność stanowienia prawa. Czyli to, że prawo zmienia się za często i za często zmienia się idąc w różnych kierunkach. To paraliżuje działalność, a przede wszystkim odrywa firmy od ich głównego przedmiotu działalności, po prostu rozpraszając na kwestie, które nie mają znaczenia gospodarczego, a często mają znaczenie przede wszystkim formalne. Są takie ustawy przy pracy, z którymi głos przedsiębiorców jest wysłuchiwany i są takie, w których jest całkowicie ignorowany. Generalnie można powiedzieć, że mogło być znacznie lepiej, ale też w przeszłości bywało znacznie gorzej. W stosunku do przepisów Unii Europejskiej my w Polsce w części obszarów z pewnością mamy tendencję do nadmiernej regulacji, nawet ma to swoją techniczną nazwę, gold plating, ale trzeba też pamiętać, że prawo europejskie nie zajmuje się wszystkimi aspektami, nawet w poszczególnych dziedzinach i po prostu często prawo europejskie należy uzupełniać prawem polskim. Problemem jest natomiast to, czy owe uzupełnienia są proporcjonalne, a można powiedzieć, że jeszcze większym problemem jest to, czy samo prawo unijne jest proporcjonalne do problemu, które ma rozwiązywać. Zasady są znane od lat i ich nie trzeba poprawiać, je trzeba przede wszystkim stosować. To, co dla nas jako organizacji reprezentatywnej pracodawców jest szczególnie uciążliwe, to jest pomijanie w konsultacjach i też czasami szalone, zupełnie nieracjonalne tempo procesu legislacyjnego. Przepisy przyjmowane szybko, zwykle nie obowiązują długo, coś skutkuje niestabilnością prawa. Lepiej byłoby dłużej popracować nad przepisami, żeby były trwałe i na lata.
Powracamy do informacji z naszego miasta. Buki pospolite rosnące wzdłuż ulicy Chełmońskiego w Jaworznie na pierwszy rzut oka mogą sprawiać wrażenie uschniętych. Suche liście, brak zieleni i drobne pąki nie budzą zbyt wielkiego optymizmu, ale tylko do momentu, gdy przyjrzymy się im z bliska.
Nieco ponad 5 lat temu w Jaworznie pojawiło się wiele nowych drzew i czas najwyższy sprawdzić, jak one po tym czasie wyglądają. Większość tutejszych drzew to buki pospolite i może się wydawać, że są one martwe, ponieważ widzimy dużo suchych liści. Drzewa tego gatunku tak mają w obyczaju i zanim się rozwiną na dobre, liście zostawiają na zimę. Ale wystarczy jednak sprawdzić chociaż jeden tylko pączek i zobaczymy, że tutaj wszystko nam ładnie zielenieje, znaczy się drzewo w swoim czasie da piękną zieloną bryłę. Zdecydowanie martwym drzewem w tym szeregu okazał się być ten tutaj grab zwyczajny albo pospolity, jak to uważa za stosowne. Mniej niż 1% drzew z tego akurat nasadzenia to drzewa zdecydowanie martwe, tak jak ten tutaj buk, który ma bardzo suche gałęzie, no że już nie wspomnę o martwej korze u podstawy pnia. Reasumując, w rejonie ulicy Chełmońskiego od szpitala po rondo nasadzenia zakończyły się sukcesem, ponieważ ponad 90% drzew, głównie buków pospolitych, przeżyło w ciągu tych ostatnich 5 lat. Co prawda nie za bardzo osiągnęły liczący się wzrost, no ale trzeba trochę poczekać, jak to mają te drzewa w obyczaju. One nie śpieszą się ze swoim wzrostem.
Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Kolejne wiadomości już jutro. Do zobaczenia!